Słowa wróżki. Skąd wróżki znają naszą przyszłość? Mój problem polega na tym, że niestety poszłam kiedyś do wróżki i to, co ona powiedziała, sprawdziło się. Na moje nieszczęście zapowiedziała także, że stanie się coś złego w moim życiu, a konkretnie w moim małżeństwie. I ja teraz nie mogę przestać o tym myśleć. Bardzo chciałabym, aby to nigdy się nie wydarzyło. Wyspowiadałam się z tego grzechu i bardzo żałuję, że poszłam do tej wróżki, ale dręczy mnie ta zapowiedź nieszczęścia.
Proszę Państwa, myślę, że po pierwsze wróżki niektóre są dobrymi psychologami. Jeśli ja powiem Państwu teraz, przepraszam żartobliwie, powróżę Państwa na przyszły miesiąc. No będziesz miał bardzo radosne spotkanie w najbliższym miesiącu. Zdenerwujesz się też w najbliższym miesiącu. Tak, zobaczysz coś ciekawego w telewizji w najbliższym miesiącu. No to już, proszę Państwa, proszę tutaj płacić mi, <laughs> bo za wróżbę prawdziwą. Żadna sztuka. Natomiast oczywiście wróżby, okultyzm, rzeczywistość nadprzyrodzona, ale ta demoniczna, to wszystko jest ze sobą związane. Proszę pamiętać, że demon jest rzeczywistością ponadczasową, działa w czasie, przejawia się w czasie, ale sam należy do świata, w którym czasu nie ma. I on może wróżce, żeby opętać człowieka, żeby dać mu, złapać go na pokusę władzy, władzy. Proszę zwrócić uwagę, że wróżba jest to pokusa władzy. Ja będę wiedział, co mnie czeka. Ja będę miał władzę. My w chrześcijaństwie prosimy Pana Boga o oddalenie jakichś nieszczęść, ale nikt z nas nie rości sobie prawa czy pożądania do tego, żeby mieć władzę. Natomiast demon może kogoś na to skusić i dać mu, uchylić mu rąbka, żeby jakąś władzę miał. Ja też rzeczywiście słyszałem niekiedy nieprawdopodobne historie, jeśli chodzi o wróżby. Ale to, co z Panem Pawłem tu często powtarzamy, koszty są tego nieprawdopodobne i proszę zwrócić uwagę, że autorka listu sobie coś tam powróżyła, coś tam się sprawdziło, ale teraz żyje w ogromnym niepokoju, który, domyślam się, przenosi się na wszystkich.
I kto wie, ja tutaj nie chcę wieszczyć nic złego, ale e, słyszałem takie opowieści, które świadczyły o tym, że dopiero właśnie wysłuchanie takiego pseudowróżenia wywoływało sytuacje z wielkiego napięcia wynikające, które no, teoretycznie mogłyby się w to wpisać, prawda?
Dlatego, czyli sam wróż, pro, prognoza samosprawdzająca się.
Że samo tak, sama sprawdzająca się prognoza. No, gdyby nikt nie poszedł do wróżki, to by nie pomyślał, że, że coś takiego może się zdarzyć. A potem przez, przez głęboką frustrację, przez lęki, przez napięcia, przez podejrzenia dochodziło rzeczywiście do jakichś poważnych napięć między ludźmi.
No tak. Hmm. To jest, proszę Państwa, jak mężczyzna jedzie z kobietą samochodem, ona prowadzi niepewnie i mężczyzna mówi, wiesz, ty zaraz spowodujesz jakiś wypadek. Jestem przekonany, że za chwilę spowodujesz wypadek. No, proszę Państwa, myślę, że szanse wypadku rosną przynajmniej o dziesięć, kilkanaście procent w takim momencie, po takim stwierdzeniu. Dlatego to są takie, takie często też zasady.